Niedzielny poranek. Nasze motocykle, ale nie o to chodzi. Nie o to chodzi. Ale fajnie to wszystko zorganizowane. Tutaj jest myjka ciśnieniowa. Co prawda dla rowerów, ale motocykl w razie czego też można. Kurde. Akurat wyjeżdża. Zobaczcie to auto. Co tutaj się dzieje. Morgen. O! <laughs> No! I co myślicie? Ale trafiłem, że akurat koleś wyjeżdża. Zobaczcie tego Countacha. Jednak wycieki nie było od niego, bo tu nie ma wycieków. Chyba że był bardzo rozgrzany. V12. 357 koni. Od 74 roku produkowany. Co ciekawe, waży tonę z małym hakiem. Tonę z małym hakiem. Prędkość maksymalna, jak dobrze pamiętam, tam 326 czy coś takiego, jakaś absurdalna, pewnie nikt nigdy <laughs> taką prędkością nie jechał tym samochodem. Znaczy w tych czasach raczej. No, także tak mi się udało, to nie było ustawiane. To fuks. No i już jest tu. A? <laughs> No. Ta antenka tutaj jest. You look. <laughs>
Yeah, a very special construction.
<laughs> Yes, Italian construction.
V12.
Yes.
No, a tak garaż wygląda. Tutaj nagram dla mojego kolegi Kowala te jego ulubione motocykle, choppery. Dla Kazika, o, tu dla Kazika nagram, bo tu z oparciem jest takie, o, tu. No, także tu sobie parkujemy. Jadę już do domu, wiesz, sobie p***dolę, no Stelvio nie jadę.